Okej, odcinek szósty z 8 za nami, zostały dwa i muszę powiedzieć tak, że ostatnie trzy, czyli piękny przykład Rings of Nuda, troszeczkę przeminął, troszeczkę tutaj więcej się działo i przede wszystkim nie skakaliśmy po 15 timeline'ach, ale no jak dla mnie serial jest już stracony. W ogóle podoba mi się, jak uszczypliwie tam co któryś komentarz. A, już nie ma takiej ekscytacji jak przy no nie ma, no bo pierwszy odcinek mi się bardzo podobał i powiedziałem, że jak pójdą z tym w złym kierunku, to mi się nie będzie podobało, tak? Albo w sensie, nie wiem, zauważcie, że takie komentarze są już takie dogmatyczne. To musi być całe po prostu, albo musiało mu się podobać, albo nie musiało, albo ten... Nie, każdy odcinek odbieram inaczej, aczkolwiek od trzech forma była bardzo wyrównana niestety i bardzo wyrównania niska. Ten odcinek oczywiście zawiązał trochę akcję, wyjaśnił niektóre wątki, było trochę dosłownej z akcji scen batalistycznych, można chyba powiedzieć. No ale... Znaczy, pewne rzeczy się po prostu nie cofnie jak dla mnie. No po pierwsze, to nie cofnie się tych pozostałych trzech odcinków, gdzie tak sobie pomyślałem, gdy dochodzi tutaj do tej bitwy w wiosce, to tak mówię, ostatnie trzy odcinki tego, ten cały wątek można byłoby wyciąć. To tak dosłownie ten nasz Arondir powinien był się kapnąć, że o kurde, to są jakieś orki w kanałach, tam zamiast go porwać, wiecie, w tej scenie, co tam okopy robili dalej, to po prostu powinien był być, że tam jednego czy dwóch zabił, wyrwał się i hej, orki nadchodzą, nie? Albo tam pójść na zwiady. I powinniśmy mieć dosłownie tą scenę bitewną tutaj, jak oni się bronią w tej wiosce. I jakby to powinien być odcinek trzeci. <laughs> Jak nie drugi. Nie, no w sensie naprawdę, nie wiem w ogóle po co było tyle jakiegoś tam i to, co się totalnie śmiałem i już się mają bronić, trochę jak w Helmowym Jarze, że ta wieża, że tam jakaś tama, że coś, jakieś umocnienia. I jeb, doprowadzają w odcinku, że to, no, używają tego jako broni, co zaraz też powiem, ale że znowu jakoś znajdują się w wiosce i jakby wracamy do punktu wyjścia. Ten serial tak strasznie krąży. Ten serial na parę odcinków rozwleka coś, co jest na tyle nudne, że można by w dwa zdania to opowiedzieć albo tak, albo w ogóle wyciąć. Na zasadzie są takie scenariuszowe rzeczy, że to było po prostu nudne, nie? I co się najbardziej śmiałem, to mówię, dobra, cała ta wieża obserwacyjna, którą oni tu używają jako nie konia trojańskiego, ale po prostu wpuszczają ich, w sensie orki z tym Adarem, tak? Ten zły elf to Adar, jeśli dobrze kojarzę. Wpuszczają ich tam na zasadzie, o, wejdźcie sobie, zobaczcie, jeb, jedna strzała, ta strzała przecina, czy tam podpala jakąś jedną linę i cała ta wieża jak Jenga, z której ktoś wyjął, wiecie, o jeden kamyczek za dużo, po prostu się rozsypuje na nich, nie? I miałem taki moment z jakiego... <laughs> Czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? Czy Bo na tyle jestem znudzony tym serialem, że mi się trochę nie chce myśleć. Naprawdę, ja uwielbiam krytycznie analizować dzieła kinowe, czy nawet serialowe, ale im coś jest lepsze, tym bardziej jakby mam ochotę to analizować. Jak coś jest po prostu nudne i słabe i takie, że nie wywołuje we mnie nawet już żadnych emocji, bo to nawet nie to, że jakieś negatywne, tylko żadnych, to mi się nie chce. Czy ja coś przegapiłem, czy oni to przygotowali, że tam jakiś... Czy to tak zawsze było, że jakikolwiek, jakby którykolwiek z tych ludzi w trakcie tamtych 80 lat, jak te elfy ich pilnowały, którykolwiek to przestrzelił na zasadzie sabotażu, tak teraz z Nord Streamem, to cała wieża by się, całe to miejsce by zostało zniszczone i elfy, które tam stacjonowały, zabite, jakby jaki jest deal, nie? No i druga ważna sprawa w związku z tym, nasi bohaterowie w tym czasie tak oglądają to z wioski na zasadzie, <laughs> haha, ale ich zrobiliśmy, nie? I jak oni się dostali do tej wioski? To jest znowu coś, co możliwe, że to jest wyjaśnione, ale miałem takie wrażenie z tego, jak wcześniej oni podróżowali między tymi miejscami, że to taka prosta w miarę, znaczy tam może pokrętna droga, ale z punktu A do punktu B. Jakoś nie załapałem, że tam była, że jak oni to obeszli, jak oni się minęli z tymi orkami, no nie? Ale dobra, to już też to jest takie I don't care w sumie, no nie? Natomiast powiem szczerze, że o ile oczywiście zabili na pewno sporo orków tym mykiem z wieżą, tą pułapką, o tyle nie za bardzo widzę sens bronić taką wioskę, chociaż no wykorzystali taktycznie dobrze tamten jakiś most, że ich odcięli, jakiś tam wózek podpalili, coś. Nie wiem, czemu wózek miały podpalić dwie dziewczyny zamiast jakichś paru chłopów i go popychać, bo to mi się kojarzy ze sceną z Arnoldem z Predatora jedynki. Niedawno omawialiśmy. <laughs> Ale dobra, no jakby nieważne, no nie? W każdym razie ogólnie tak, no muszę powiedzieć, że okej, dobra, odcinek trochę lepszy, trochę coś się działo, była jakaś akcja, mnóstwo śmierci, bardzo brutalne, nawet jest to trochę takie dziwne, ale jakieś sceny typu, że powoli jakoś tam komuś coś w brzuch wbijają i to tak nie to, że torturują, ale po kolei wykonują egzekucję na ludziach, żeby ten im tam wyznał, gdzie ukrył coś. Mówię tak, wow, to tak, to jest dosyć takie, no dla dorosłych, no nie? No takie powolne jakieś mordowanie ludzi brutalne, no to takie, wiecie, nie? Nie wiem, czy to na pewno nie dla dzieci, nie? Ale ogólnie cały odcinek jak dla mnie jest też przygnieciony tym, że no bo to też powiedziałem o tym, że po prostu cały ten serial się za bardzo nuży, dłuży i tak dalej i jest o niczym, więc to jakby podbudowy brak dobrej do tego, żeby ta akcja tu miała sens. To nie jest jak Bitwa o Helmowy Jar, że cały, nie odcinek, tylko cały film podbudowywali tu i ten i takie, wiecie, mnóstwo rzeczy, które działały naokoło tego. Tu jest przeciwieństwo, ale dodatkowo wewnątrz już samej akcji. No niestety, ale o ile sama akcja mi się podobała, fajnie tam Arondir se skacze, jakieś obrotówki kopie, coś, no taki jest. Nie wiem, wiem, że ten, którym będzie to przeszkadzać, dla mnie okej, no mówię, Legolas odwalał takie rzeczy w oryginalnej trylogii, że tam jakby <laughs> nic mnie nie zaskoczy, tak? I nawet to wyglądało wizualnie ciekawie, nie? I jego scena walki z jakimś wielkim orkiem też fajna sama w sobie i taka bardzo przypomina się jak w Troi Achilles, nie Achilles, Hektor walczył z Ajaxem, nie? Takie no, No dużo, no taka, że taki typowy, taki mniejszy, bardziej walczący umiejętnościami, większy mięśniak, no typowe w takich filmach i bitwach, nie? I dużo takich mniejszych momencików i scen, które fajnie wyglądały i te orki siekane na pół i ten. Nadal to wszystko wygląda dobrze audiowizualnie, powiedzmy, nie? Natomiast te sceny było wrzuconych 500 różnych klisz i te wszystkie klisze to jest, już pewnie nie muszę nawet mówić, bo sami możecie wymienić po oglądaniu odcinka, że uratowanie kogoś w ostatniej chwili było ze 3 razy. Nie? I to takie, wiecie, jego uratowała ta jego laska przed tym właśnie dużym orkiem i to takie klasyczne w ostatniej chwili ten. Tamtego ojca Isildura uratował tam ten Halbrand, czy jak mu tam. No tam kilka takich było, już teraz już, który, no ktoś jeszcze kogoś tam uratował w ostatniej chwili. No a w ostatniej chwili taki, że wiecie, że oni po kolei zabijają i teraz już zabije mu tą matkę, a on wait! I mówi, gdzie tam jest ukryty ten miecz, nie? To co oni szukają. I tak samo w ostatniej chwili <laughs> też, no, można, w lepszym serialu można by powiedzieć, że to jest takie oczko dla widza, dla szarży Rohimirów w Powrocie Króla, no ale <laughs> albo nawet dla obrony Helmowego Jaru i, prawda, Gandalf z nimi, nie? O wschodzie słońca, no ale tutaj to po prostu wyszło dosyć kliszowo, że akurat w tym momencie ci z Numenoru dojeżdżają, szczególnie, że oglądaliśmy ich podróż, więc rozumiemy, jak wiele czynników miało miejsce, że tam ci wypłynęli, nie wypłynęli, ile płynęli, gdzie dobiegli, w sensie już na lądzie, czy tam dojechali konno, nie wiem, gdzie te wszystkie konie były na tych trzech statkach, no ale okej. <laughs> No, te statki mają bardzo głęboki ten, pod pokładem, no. Tam są stajnie jak w jakimś kurna tym, jak w Harrym Potterze, że wiecie, że wchodzą do namiotu i tam jest duża przestrzeń, no ale to już koniec sucharów. W każdym razie oni też, no w ostatniej chwili przyjechali ich uratować i mówię, no same sceny akcji okej, ale tak scenariuszowo to trochę taka bieda, no trochę tak jakby tak wymazać, że 30 lat telewizji, filmów tego typu i to może bym powiedział, że okej, ale tak to po prostu klisza na kliszę, no. I dodatkowo wszystko się... Chociaż wreszcie Galadriel swoje mamrotanie i bycie taką przełożyła na jakieś czyny, że pokazała, że jest badassem, chociaż zabrakło mi trochę sceny. Tutaj też muszę powiedzieć, że fajnie tam się wygięła ze dwa razy na siodle i tam coś zrobiła i tam ci patrzyli, Jezu, kto to jest? Galadriel, Commander of the, tam, nie wiem, Forces of the North, nieważne. Brakowało sceny, żeby wyskoczyła na środek i zasiekała z 10 orków sama. Ale tak wiecie, w stylu, że no, bo <laughs> skoro ją podbudowują od 5 odcinków, że jest takim badassem i tutaj, i tam nikt nie ma z nią szans, to pokażcie to, nie? Bo show, don't tell, no ale okej. Pokazali trochę, że jest badassem, goniła tego, tego, tego i właśnie dochodzimy do sedna, czyli okazuje się, że jeśli dobrze rozumiem, i nawet jeśli źle rozumiem, to trochę mam to w dupie, ale okazuje się, że ten zły ork, elf, przedstawiający się jako Uruk, potem są Uruk-hai, tutaj nie wiem, jak to się ma do Tolkiena, czy tak legitnie było, ale coś czytałem gdzieś, że te pierwsze orki to były jakby nieskażone, ale wiecie, przemienione elfy, nie? Dotknięte złem elfy, nie wiem, nie? Także rozumiem, że chociaż trochę to ma jakiś związek z tym, co Tolkien pisał, ale whatever, już jesteśmy dawno na etapie, że wiemy, że to co innego. Natomiast Jakby rozumiem, że on nie budował tych tuneli po to, żeby, no nie wiem, żeby się tylko przemieszczać, bo tak wiecie, że one te orki się słońca boją, więc te tunele budowały na zasadzie drogi po całym kraju. Tylko jak rozumiem, to było robione po to, żeby w przypadku zniszczenia tamy woda się rozlała, pomieszała z lawą, erupcja wulkanu, czyli tak troszeczkę odmagicznili powstanie Mordoru, tylko taką w miarę jakoś tam realistyczną z punktu widzenia, wiecie, fauny, flory i zjawisk pogodowo, nie wiem, jakiś tam, brakuje mi słowa, wiecie, z geografii. W każdym razie wiecie, że to się tak w miarę legitnie stało, że doszło do jakiegoś zjawiska właśnie pogodowego, jakaś erupcja wulkanu, coś, połączenie czegoś z czymś i ten, nie? I dzięki temu teraz, no jak rozumiem, to będzie Mount Doom i co? I to jest Mordor, tak? I okazuje się, że te tunele to były, żeby woda tam nimi płynęła czy coś. No takie no okej. Tylko mam jedno duże pytanie w tym wszystkim. Kto pilnował tego miecza, <laughs> który okazał się kluczem? W sensie, tak wiesz, wiecie, pół żartem, pół serio, ale w odcinku ma go Arondir i go ukrywa i mówi, że nikomu nie powie, gdzie go ukrył, nawet tej swojej Braunen czy jakiej tam. Po czym potem dzieciak wie, gdzie to jest, mówi orkom, gdzie to jest, oni to biorą, po czym są odbici przez tych z Numenoru, po czym znowu ma to Arondir, zawinięte w szmatkę cały czas i daje to w ogóle dzieciakowi. Ja mówię, <laughs> błąd. Ostatnie, co powinieneś zrobić, to magiczny mieczyk, który jest kluczem do puszki Pandory, powiedzmy, dawać temu dzieciakowi, który na mordzie ma napisane, zaraz was zdradzę, bo jestem emo nastolatkiem, wersja mordorowa. <laughs> Emo, nastolatek, na jakiego Sauron zasługuje, nie? I on jako jedyny sprawdza, co jest w środku i okazuje się, że tam jest jakiś młotek, czy tam jakaś siekierka. I ja sobie myślałem, że to Arondir go zrobił za przeproszeniem, nie? Na zasadzie, że tak, pozbądź się swojej traumy, czy tam czegoś, wyrzuć to do morza, nie? I takie, tylko nie odwijaj, nie? <laughs> Wiecie, nie? Że to takie placebo mu zapodał, ale okazuje się, że nie, że ten karczmarz, który tutaj jest, no... Ja nie wiem, jaki jest sens życia takich osób na jakiejś tam jednej wsi, gdzie dobro i zło walczy i ten karczmarz taki, no dobra, będę wykonywał te polecenia tego Saurona, czy tam jakiegoś innego elfa, który nawet nie chce powiedzieć, co z Sauronem, to jest takie, utrzymywali tą tajemnicę tak długo i nadal w sumie niby utrzymują, aczkolwiek mamy chyba przypuszczenia po tym odcinku dalsze. W każdym razie on używa, nie wiem skąd on to wziął, kiedy to wykradł, nie wiem czy była scena, bo za trzy razy w trakcie odcinka się zamyśliłem, że tam, wiecie, obudziłem się po 2 minutach, wiecie jak to się tak czasem, nie, że się zamyślicie i myślicie takie, o kurwa, co, w zasadzie co ja czytam albo co ja oglądam i zazwyczaj cofam w takich sytuacjach, jak mnie coś nudzi i ten, ale nie chciało mi się, szkoda mi było czasu na <laughs> cofanie tego serialu. Więc nie wiem, czy przegapiłem moment, jak on jakoś tam, taka była scena, jak on tak się, wiecie, zakrada i wykrada <laughs> ten miecz, ten karczmarz, no ale kiedy to miało miejsce, no nie wiem, no nieważne. W każdym razie On otwiera tą, jakby ta tama też, no tam na klucz się otwiera, że tak powiem. Magiczny trochę klucz, bo ten miecz tam jakby się pojawia, tak, jak go trzyma. Whatever. W każdym razie Halbrand, czy brat, ja już się zgubiłem, jak on się nazywa, Halbrand. Cały ten wątek jego, czy to się okaże, że on jest Sauronem, bo tak pachnie tym po prostu z kilometra, ale nawet jak się nie ważne, co się okaże, on wygląda jak Aragorn i ma taki trochę anty-Aragornową historię, nie? Znaczy taką jak Aragorn, tylko że dla sił ciemności, czyli ogłaszają go tu królem, ja mówię tak, kurwa, spotkałaś go na tratwie, zobaczyłaś, że ma jakieś insygnie i to tak, o, to <laughs> na pewno jest król tych rejonów, tych Southlands, nie? Po czym on tam, no dobra, to ja, nie? <laughs> Przewieźli go tam, znaczy przepłynęli z nim to morze, wygrali bitwę ten i tak, o, czy ty jesteś królem naszym obiecanym? Tak. I wszyscy, tak, mamy króla. Ja tak, co to się kurwa dzieje? W sensie. I to jest coś, na czym muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o kwestie takie produkcyjne, to ten serial zawodzi na całej linii, czyli zbudowali, jak dla mnie od pierwszego odcinka, fajnie świat, w sensie faunę, florę, wiecie, taka bardziej przyrodę, jakieś rozróżnienie kostiumów, jakieś tam miejsc i ten, i bogato w różnych miejscach. I na przykład Numenor wydaje się wielki. Numenor się wydaje, że tam rzeczywiście jest jak jakiś taki Babilon, że tam mnóstwo osób mieszka i tak dalej, tak jak nam pokazywali jakieś szersze plany, nie? Natomiast te Southlands, to póki co to jest jedna wioska 100 chłopa. A znaczy chłopa to tam prawie nie ma i tam to jest jakiś miks kobiet i dziadków. Wszyscy umorosani, brudni. To jest takie... To jest społeczność, która tak jak się na nich popatrzy, to w zasadzie nie wiadomo, czym się zajmuje, nie wiadomo, z czego żyją, nie wiadomo, po co żyją. <laughs> I pojawia się ten koleś i tak, mamy króla. Ja tak więc nie udało wam się ustanowić, że tu są jakieś Southlands. To Southlands to powinno być, wiecie, jakieś dużo różnych wiosek, jakieś miasteczko większe, jakaś mniejsza wioska, jakieś coś. Powinny padać kwestie, że 2 kilometry w tą stronę mieszka 2000 ludzi. Musimy ich ostrzec. No nie wiem, jakieś takie więcej takich, coś tam próbowali, ale generalnie to, co nam pokazali, to jest taki na zasadzie 50 chłopa i parę bab, nie? Także nawet jak się pojawia ten prawie Aragorn i jest, że taki scena jak w Grze o Tron, King in the North, tylko tu jest King in the South. To ja mam takie, król, po pierwsze to jest takie, ty jesteś naszym królem wybrańcem i takie, no to ja, okej. <laughs> Król, król. I a poza tym król czego, kurwa? Tej jednej karczmy? <laughs> Której karczmarz jest sługą szatana notabene? Nie no, trochę się śmieję, ale to tak, jak to wszystko oglądałem, to mówię tak, to jest tak infantylnie napisane, tak głupie, takie, ja się domyślam, co tu chodzi, nie, że są jakieś Southlands, jest jakiś król, ale to wszystko nie miało sensu, no i oczywiście on moim zdaniem jest Sauronem i to myślę, że wszystkich zdaniem tak po tym odcinku szczególnie. No, w sensie jest zbudowany jak taki Aragorn, więc wiadomo, że to nie może być tak oczywiste. Jest jakiś wątek tego, że ten Adar mówi, że zabił Saurona, nie? I możliwe, że go zabił, więc ten teraz wygląda jak człowiek i stracił pamięć na przykład, albo nie stracił pamięci, cały czas udaje.
Nie wiem, kurwa, nie, powiem wam, że bo jak tutaj się okaże, że będzie jakiś na zasadzie Usual Suspects, jak Kevin Spacey, wiecie, taka scena, że na koniec, że wszystko on uknął i każde zagranie Halbranda w tej całej serii było, wiecie, takim przemyślanym, żeby doprowadzić do czegoś, to będę się śmiał, no. A jeśli po prostu sobie przypomni, że o kurwa, ja jestem Sauronem, to tak, no okej, to tak przewidywaliśmy to, no nie? Takie, jesteś takim Aragornem, tylko że i jest to takie bardzo, wiecie, takie wink wink, że król ludów z południa. No ale teraz południe się przekształciło w Mordor i ludami południa będą orki, tak? Czy orkowie, orki z Majorki, nie? Ja nie wiem, ktoś się czepiał w komentarzach, że mówię orki. No, orki, no, orkowie, orki. Nie wiem, orki jakoś tak w skrócie, tak jak na przykład na ruskich teraz się mówi, że orki, to tak jakoś, no nie wiem. Znowu whatever. W każdym razie, no tak, no generalnie nie pykło. Galadriel se stoi i se patrzy, jak się Mordor naokoło niej tworzy i prawda, i tak dalej, nie? Także mówię, no okej, nie wiem, jakby nie ma to sensu, no niech będzie. <laughs> Nie no, wiecie, ja się śmieję, ale większość losów tych bohaterów mnie nie interesowała, ogólny los tych wiosek mnie nie interesował. Czuję się, jakby ktoś mi tłumaczył taki prologowy, wiecie, historię, jak powstał Mordor w sposób, który mnie nie ciekawi, nie? No chociaż mówię, no trochę ładnych scen, no cały czas to audiowizualnie no wygląda świetnie tak ogólnie, no to w ogóle jakby gdyby nie to, no to bym na to nie, tego naprawdę nie oglądał, tak? Ale no niestety, no historia, to co się wydarzyło przez teraz 4 odcinki, to powinno było się wydarzyć w trzecim. Z plusów tego odcinka, bo rzeczywiście był on szybszy, był on lepszy, był on taki, że no jednak coś się dzieje, jesteśmy w jednym miejscu, przynajmniej jest jakieś takie tempo tego, a nie, że skaczemy od jakichś tam harfutów do ten. I z plusów, no właśnie, nie ma tych harfutów, nie ma tam... Akurat Durina i Elronda to lubię, ale wiecie, nie ma tych innych, niepowiązanych ze sobą absolutnie miejsc. I to jest straszny problem tego serialu, że oni są na całym kontynencie, my tak naprawdę nie wiemy, czy to się dzieje nawet w jednym czasie, bo możliwe, że tam Elrond z tamtym to w ogóle się działo, wiecie, 1000 lat wcześniej, my nawet nie wiemy, bo mogą zrobić co chcą, mogą zrobić wszystko. Widziałem nawet jakieś pomysły redditowe, że każde miejsce akcji dzieje się w innym czasie i w każdym Sauron jest jakąś postacią, że tutaj jest tym, tutaj jest tym, tutaj jest tym, takie... Może to by było ciekawe, jakby się okazało, że tak jest i dobrze by to wyegzekwowali, no ale jak widać tak nie będzie już, no bo te dwa wątki się połączyły i działy się mniej więcej równocześnie, także no hej. No nie wiem, jakoś tak, no cóż. Ale Arondira lubię ogólnie nadal, jest badassem. <laughs> Czekam na wasze opinie, jak wam się podoba. Są też komentarze, że się bardzo podoba, są, że się nie podoba. No słuchajcie, każdy ma swoją opinię, whatever, no pff, głupi serial. Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.